Siemanko, w dzisiejszym odcinku gramy w FNAF TD. Już odebrałem grób Rewards i teraz sobie otworzymy ten Corrupted Present, bo od razu mi Corrupted Present. I mam jakieś prezenty w ogóle stare, ale to już inna sprawa. <clears throat> Jeśli kiedy dropnie, Old Man. Moje EQ wygląda tak. Nie jest jakieś najlepsze, ale no mam jednego, mam dwa Apexy, więc w miarę git. Ogólnie Endo chciałem sobie wbić na Puppet Nightmare, ale wyleciał mi Vengeance, więc trochę nie fajnie. Większość postaci mam na Shadow, w sensie no większość. Wiem, że są nowe enchanty, ale nawet żadnego z tych nowych enchantów nie mam. Mam Stardropa, który <laughs> nie tego z Brawl Starsa, tylko postać taka w tle. Który jest nawet git. No jakiś. No, możemy sobie Bull Trapa przetestować, bo w sumie nimi nie grałem zamiast King, zamiast The Kinga. Bull Trap. Nawet nim nie grałem jeszcze, więc no. Możemy sobie zagrać, nie wiem, co tu zostało dodane, bo nie grałem, mam 1000 dusz. Zenchantować go na Shadowa? No, zobaczymy, czy się odblokuje. Więc ja dropnie Vengeance, to będzie git, ale jak będzie Puppet Nightmare, to nie zmieniam. To w sumie widelec. Widelec jest bez sensu. No było Puppet Nightmare, ale przeskipowało. Dobra. Jak będzie Puppet Nightmare, to będzie w sumie git. W sensie wiem, że miałem Puppet Nightmare, ale nie chcę tam tu zmarnować, bo może bym kupił specjalnie dla was Corrupted Present. W ogóle tak. Jakiś prezent. Nie no, z tego Corrupted to raczej wyleci It's Me, ale nie, żeby nie przeciągać, to po tym co otworzymy, zagramy rundki trochę. Trochę też poznam może nową grę, bo w sumie nie grałem. Chociaż z tego, co widzę, to chyba sezon jest spóźniony, bo mi się wydaje. Chociaż nie. Nie, w tym sezonie nie grałem. No, przez pewien czas bardzo lubiłem tą grę. Była moja top 1, ale to było gdzieś tak w listopadzie. Teraz przestałem ją grę, bo trochę mi się znudziła, no nie powiem, że nie no. Zagramy sobie chyba event, bo jest jakiś kosmiczny z tego, co widziałem. Czekaj, taki jest Nawet w pasie nie mam pierwszego levela, więc. <clears throat> Dobra, niech się zrobi ten Puppet Nightmare. No. <sighs> Dlatego nie lubię grać na telefonie. To mam dobre postacie. No dobra, ale to nieważne, to w międzyczasie, ale tak ogólnie to ta gra. Ja grałem jakoś od początku gry. Tylko miałem przerwę, no grałem w wakacje, nie? I to był trzeci sezon. W wakacje mi się tak średnio grało, nie chciało mi się za bardzo. Coś tam grałem, ale. Ogólnie ta gra jest chyba największa, najdłużej. Nie no dobra, nie. Dziś TD chyba było najdłużej, którego grałem, ale. No nieważne, no. Ale chodzi mi o to, że najdłużej grałem w FNAF TD. Albo w Kiss TD, nie wiem. Chyba w Kiss TD grałem 3 miesiące, a w to 2. W sensie ja wiem, że to nie jest dużo jak na Tower Defense, bo wiem, że niektórzy nawet rok grają. To jest Tower Defense, ale to jest Tower Defense się teraz. O, Puppet Nightmare, ale to jest Tower Defense się teraz rozwaliło. W sensie ja nawet dołączyć na kompie nie mogę, więc. Nie miałem jakichś dobrych jednostek, miałem Astro, miałem jakiegoś, miałem Leprechauna. Więc no. Jakiś Spring Trooper, Alien Helpy. W sensie te jednostki mam, tego Freddy'ego i tego UFO typa, no to mam, bo zagrałem sobie bardziej jedną rundkę. Dobra, chodźmy. W sensie moje pierwsze zdobycie Apexa było w miarę łatwe, bo po prostu wytradowałem prawie wszystkie jednostki dla niego. Moje EQ jest, wiem, że średnie, w sensie może nawet dobre, ale teraz w ogóle to zmienili, kiedyś był jeszcze medium tryb, a teraz jest easy albo hard. Znaczy nightmare. Więc dla mnie ta zmiana jest, w sensie jak grałem, no oczywiście hard mode, ale F? Dobra, tam, tak, czekaj, gdzie jest exit? To, czyli najlepiej jest tu jednostki postawić. Standardowo Afton.
Ty, bo ja nie daję rady. Chociaż trzeba dostawić. W sensie Aftona mam w miarę basicowego, bym powiedział. No bo jednak no, to nie jest jakiś super mega. Ale no zawsze coś, nie? Teraz stawiamy naszego tego Opa. Wiem, że głównie takie Apexy, ale on jest. Apexami to ja naprawdę dużo grałem, dla mnie już to nie jest jakiś. Przypomina mi to bardzo Dreadbeara, tak bardzo. Chociaż chyba jest trochę lepszy. Ale on ma chyba jakiś ból coś tam, bo w tej grze speed jest. Lol. Nie wiedziałem. To dajmy sobie dwa speeda. Laguje mi coś, nie wiem. W tej grze kiedyś nie lagowało, więc ja nie wiem. Ale ta gra już jest trochę nudna. No, bez obrazy. No nie no, lubię tą grę, ale jakoś nie wiem, tak jakoś tak nie mogę się przyzwyczaić do tego nowego FNAF TD. Nie wiem, czego to jest powód, ale po prostu wolałem starsze. Ja pamiętam, że jeszcze grałem Halloweenowy update. Mega fajnie się grało, testowało się jakiś unit czy coś. A teraz to tak. Pomijając to, że eventy w tej grze trwają 3 tygodnie. Co jest nawet jeden chyba trwał miesiąc, więc każdy już miał wbite wszystko. W sensie może oprócz tego typa tego. Nie pamiętam, ale ja kupowałem Corrupted prezenty, bo no bo jednak nie. No bo nie Goliata, tylko zapomniałem, jak on miał. Ten steampunkowego eventu. To tak fajnie się grało, ale no. Podsumowanie tej jednostki: jest dobry, ale nie powiedziałbym, że jakiś mega super, bo zobaczcie się na staty mojego ten, no wiem, że porównuję Nightmare'a do Apexa, no ale jednak, nie no, nie, powiedziałbym, że w miarę git. Nie jest jakiś najlepszy. Tu wam mogę pokazać jeszcze staty mojego Graveyard Foxy'ego.
No. No i tyle, no. Jeszcze zagramy sobie dwa mecze, może, nie wiem. Zależy, ile czasu starczy. To no. Dlatego, że w ankiecie dałem Tower Defense i wybraliście ten. No więc ten. A miałem otworzyć Corrupteda. No to jak będzie równo 10 minut, to otworzę Corrupteda. Zobaczymy, czy jak dropnie Old Man, to będę miał na odcinek tytuł. Ja no żartuję. Ja wiem, w co wstawię. Testuję Bull Trapa wstawię chyba. Taki mo. Będzie beka, jak się głośnie nagra. <gasps> Nie! Ej, dobra, nie, nie. Ja żartowałem z tym Oldmanem. Ej, ja serio z nim żartowałem. Ej, ej, nie, dobra. Ja myślałem. Nie, dobra. Nie, na tym odcinku dzieje się więcej niż w moim życiu. <laughs> Ale nie, serio. Serio się tego nie spodziewałem. Serio. Mam Oldmana. Ej, tak szczerze, myślę, że więcej odcinków się pojawi z FNAF TD. <laughs> To mnie zachęciło do nagrywania tej gry. Nigdy się nie spodziewałem, że dropnę Oldmana. Nie, dobra, ten odcinek, nie. Ja kiedyś chyba otworzyłem łącznie 50 Corrupted prezentów. Nie nagrywałem, nagrywanie jest OP. Nie, dobra, ten filmik muszę wstawić. Montowanie jest takie średnie w sumie, tak patrzę. Co ja mam tu zmontować, no. Ale nie, serio, to jest. Nie. 10. minuta przyniosła mi farta. Czy ja mam jakiś. Nie, czekajcie, czekajcie. Niech to się enchantuje, ale ile jest teraz Apexów w grze? Za moich czasów to było 7, 8 chyba? Wiem, że teraz doszedł jakiś kolejna ewolucja, ale nie wiem, czy teraz Old Man jest jeszcze taki rzadki jak kiedyś, ale. O, nawet się wyświetliło. Typ już trade'a mi wysłał pewnie dlatego. Nie no, ten odcinek. Nie, serio. Pierwszy odcinek, no dobra, nie pierwszy, no były jakieś tam próby, ale nie działało. Ale serio, ten odcinek przejdzie do historii.
Teraz wiemy, za kogo wymieniam Bulltrapa. Ej, no trafi się coś! Nie, jak trafi Sprinklerki, to ja w tym odcinku nie wiem, co zrobię nawet już. No teraz oczywiście zmarnuję 800 dusz, zanim, żeby coś dropnąć do tego Oldmana, ale no i tak farta już miałem dużo. Zaraz zobaczymy, ile Oldmanów istnieje. Myślałem, że mi wyleciał jakiś rzadki enchant, a to Boss Killer. Szkoda, że nie można się ustawić, że to się enchantuje. A ja sobie na przykład jednostki w eku mogę. No. Nie, dobra. Serio mnie wkurza już to. Nie no. Tak szczerze, nigdy już nie myślałem, że dropnę coś w tej grze. Bo dropłem dwa Juggernauty, z tego co pamiętam. Dropłem coś jeszcze chyba? No dropłem Vengeance na Endo, ale nie wiem, czy to jakiś sukces jest. No głównie to dropłem dwa Juggernauty z 80 prezentów na 3 razy lucku, więc w miarę git. Ja nawet potki nie odpaliłem, tak szczerze, i to wleciało, więc. Ej no come on, no. Ja nie wiem, co gadać, bo tyle to trwa już. Przetestujemy sobie Oldmana, oczywiście, że tak. Ale <clears throat> no właśnie, no. No ja pamiętam, jak oglądałem, jak Meles dropnął go i w sensie pierwszy raz, kiedy zobaczyłem FNAF 4, to takie: dobra, spoko, Tower Defense, może sobie pogram, może mi się spodoba. No i spodobał, no, ale trochę nudno się robi jednak. Nawet chyba w poprzednim tygodniu update'u nie było, jeśli się nie mylę. Shadow! Ej, nie, dobra, to jest najlepszy odcinek. No dobra, zmarnowałem dużo dusz, ale no dobra już. Bulltrap jest dobry, ale Oldman jest lepszy. <laughs> Proste. Sprawdźmy sobie jego staty. On będzie bił 9000 to 0,25. A chodźmy sobie na event. Nie, dobra. Event pass. Właśnie, może wbiję level. 4K księżyców.
Z tej mapy da się spaść? Ej. Ej, dobra, ja nie wiedziałem, ja myślałem, że tu są jakieś szyby. Game Powdered? Aha, i tepło mnie do lobby. Fajnie. I to z grupowych tych w ogóle. Te grupowe są OP teraz, nie? No czemu? Dobra, już wolę reset charakter kliknąć niż spadać 15 godzin. Jak ja nawet na event wejść nie mogę i spadam. Wiem, że Meres dropnął go, jak miał jakieś 200 winów. No ale dobra. Możemy się jeszcze otworzyć. Aha, pay to win, no. Ta gra się stała jeszcze bardziej pay to win, brawo. A ja nie mam skip tego? Czekajcie, muszę sobie odpalić skip, ja myślałem, że ja mam odpalonego. Żeby Mangle dropnąć, jest 0, 0. Auto skips. Skip summons. Ja nie mam, ja nie miałem tego odpalonego. To jest dziwne. Dobra. O. I teraz co dać do tytułu? Pierwszy film z głosem, czy... Myślę, że zrobię... Tytuł dam pierwszy film z głosem. A miniaturkę dam Oldmana i dropem go. To myślę, że będzie dobry. W ogóle śmieszy mnie to, że ja się na filmie gadam rzeczy, które będę robił, ja wstawię ten film. W ogóle za jakieś półtorej godziny muszę kończyć, więc... Ja się nie wiem, czy dzisiaj się pojawi ten film, czy 25. Jak to nagrywam, to jest 25 kwietnia, czy jutro. Bo na pewno, nie no, myślę, że jutro się raczej pojawi, ale... Dalej myślę, że dropem Oldmana. Ja serio chciałem dać tytuł, że testuję Bulltrapa. Nie grałem nigdy Oldmanem. Ej, bo ja chyba przegrywam. Tak. Trochę tak słabo przegrać Oldmanem.
Kiedyś Old Man na PvP to wszystko rozwalał. A teraz nie wiem. No i Old Man. Pierwszy raz w życiu. Old Man. We własnej osobie. Upgrade'y ma nawet tanie. Wiecie, dobra, ja się nie dziwię, czemu ludzie wolą tego. No, tego typka od Gravelorda. Ma tańsze upgrade'y i jest bardziej OP, no ale w sensie i kiedyś by... Przekręcił mi się ekran. Kiedyś bym dał, że Old Man, Gravelord i ten Bonnie Astral. Ale teraz to jak po tym buffie, to nie wiem, co by dalej. A, zapomniałem, że można jednego postawić. Ej, usuńmy wszystko. W sumie wydaje mi się, że on wykieruje to, bo i tak oni za dużo nie robią, więc no fajnie się bawi. I on nawet nie ma, nie no dobra, ma dobry enchant, bo Shadow, no to nie jest źle, ale no ale <laughs> typ robi solo event, nie? Serio teraz wszystko jest łatwe. Każdy... Teraz to na Endlessie to 170 nawet myślę, że... Nie, w sumie w czwórkę to nawet już dochodziłem do takich leveli z takimi postaciami. A teraz to piątkę już myślę, że bym dał na 150? Nie wiem. Zawsze lubiłem Oldmana. Od wejścia to była moja ulubiona postać. Teraz stała się jeszcze bardziej ulubiona. O! I one shotik? A nie, bo on bossy przecież nie. Bossy nie robiła na hity. Zagramy sobie jeszcze jeden mecz. No i to będzie testowanie Oldmana w skrócie, no. No każdy wie, kto grał kiedykolwiek na TD, znaczy w sensie od wejścia Oldmana, że Oldman jest OP. No to każdy już wie. No. Klampus? Nie wiem, jakoś wolę Oldmana, nie wiem czemu, ale może dlatego, że on ma abilitkę, że wszystko na one shota wali. Się pokonuje. Najgorsze jest to, że ja muszę tu, a nie mogę się od tej dróżki, bo wtedy by było mi łatwiej. Speed. No, czemu nagle są... Czy ja wybrałem nie Helmoda? Ech, no trudno. Tak, bo oni by mieli więcej, ale dobra, nieważne.
Idzie to jakoś jeszcze szybciej zrobić, bo tak trochę. Dobra, zaraz postawię tu Oldmana i on wszystkich będzie, więc. No ale trochę długo i do mnie. Tu w ogóle się strzelają na. Zgaduję, że jak. No, wiedziałem. Teraz wpadam na arenę w ogóle. Wiecie, że to przekąd nasunę? Lecę. Ej, bo ja tak trochę nieskończoność je. Ej, dobra. Old man! Nie wiem, jakiego on ma lędza, ale mam nadzieję, że będzie ściągał wszystko. W razie czego postawię drugiego Apexa, nie? No ale nie powinno być przeszkód. No ta mapa nie jest na Oldmana, bo to widać już, ale no. Myślę, że nadal jest solo móc to zrobić. Nawet jeśli nie, to wstawiamy Black Ice'a. Black Ice to był najtańszy chyba Apex w historii, bo on 15K kosztował. To jest ciekawe, bo nawet Goliath, znaczy nie Goliath, tylko no nie pamiętam, jak on się nazywał, ale ten z eventu steampunkowego. Z tego co wiem, to Goliath też dostał Evo. Jest Apexem, ale to już nieważne. No. W sensie najtańszym Apexem w teorii jest Goliath, bo można go zrobić, ale taki Apex Apex to bez ewolucji jest ten. Wiem, że Black Ice ma ewolucję, ale znowu mi się zbagowało. Ej, zróbmy taki. Ej, będzie na miniaturkę. Nie no, żartuję, nie. Miniaturkę to zrobię inaczej. O. Trio Legend. Nie no, trio. Nie no, takie trio to ja bym dał Astral. Astral. Grave Lord i Old Man. To ja bym dał to trio, tak, imo. To jest moje ulubione trio. W sensie pierwsze nawet chyba trio. No.
Nie no, ale że ja Oldmana dropłem? Nie mogę. Znaczy wiem, że Old Man nie jest najlepszą jednostką. Teraz w FNAF TD, ale kiedyś był. Kiedyś był. Trio Fun. Jeśli się nie mylę, Black Ice był jakimś szóstym? Piątym Apexem? Więc no. Znaczy Black Ice jest chyba najgorszym Apexem też, tak chyba. Znaczy moim zdaniem jest nawet trochę lepszy od... Nie no, nie jest lepszy od... W sensie... Ej właśnie, ja boostów nie dodałem. Szybko, staty. No teraz te staty są jeszcze lepsze. No to ten boss pada w praktycznie sekundę. No dobra, to by było na tyle z tego odcinka, no. Ale odcinek jest naprawdę bardzo fajny. Polecam zasubskrybować mój kanał. 3 winy w jakieś 20 minut. S, S, S. Nie, żartuję, da się więcej. Nie wiem, nie wiem, nie otwieramy chyba nic więcej. No to tak wygląda mój team na ten odcinek, no. No i siemano, nie wiem, kolano, nie no. No.